Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym odcinku będziemy kontynuować temat rozkładania wielomianu na mnożenie pojedynczych elementów, bo w poprzedniej wspomnieliśmy o wyciąganiu przed nawias, ale nie zawsze tak będzie, że jakiś wielomian będzie nam dawał tego typu możliwości, że coś się da wyciągnąć, bo nie zawsze każdy wielomian będziemy mogli tak za pomocą wyciągania przed nawias rozłożyć na tę postać iloczynową, a nawet powiem, że w większości wypadków tak nie będzie. Dlatego poznajcie drugie narzędzie, które pozwoli Wam rozwiązać tego typu problem, jest to grupowanie. O co w tym chodzi? Zobaczmy to na przykładzie. W od x równa się x do trzeciej minus x kwadrat dodać dwa x minus dwa. I od razu widać, że x tutaj nie wyciągniemy, bo jest na końcu te minus dwa, ono nie ma w sobie x, więc nic z tego. Tak samo żadnej cyfry nie wyciągniemy, bo z tyłu oczywiście mamy dwójki, ale z przodu już przy x do trzeciej i przy x kwadracie nie ma tych dwójek. No to co tutaj zrobić? I tutaj z pomocą właśnie przychodzi nam grupowanie. Chodzi o to, że ten wielomian dzielimy na dwie grupy i te grupy tworzymy tak, że będą tam xy o bliskich sobie potęgach, na przykład x do trzeciej i x kwadrat. Raczej nie będziemy łączyli x do trzeciej i dwa x albo minus dwa. Podobnie dwa x połączymy z dwójką, bo x to jest potęga pierwsza, a sama liczba to jest, można powiedzieć, x w potędze zerowej. <laughs> No dobra, no to mamy już takie dwie pary, ale co nam to daje? Otóż z każdej z tych par staramy się wyciągnąć coś, co pozwoli nam otrzymać jakiś wspólny czynnik. Zobaczcie, jak to może wyglądać. W pierwszym przypadku wyciągnę x kwadrat. Będę miał x kwadrat razy x minus jeden. I to jak wymnożymy, to otrzymamy x do trzeciej minus x kwadrat. Nic tutaj nie zmieniłem. Natomiast z drugiej pary wyciągnę samą dwójkę. Mam dodać dwa razy x minus jeden. Czy już widzicie, co tutaj jest wspólne? Chodzi oczywiście o x minus jeden. I wcześniej być może myśleliście, że możemy wyciągać albo x, albo x razy jakąś liczbę, ale tutaj pojawia się taki nowy pomysł, że wyciągamy całe takie wyrażenie, na przykład właśnie x minus jeden, ale później jakieś jeszcze inne, nie wiem, x plus siedem i tak dalej, i tak dalej. No i spróbujmy te x minus jeden wyciągnąć, czyli piszemy x minus jeden razy i jak z pierwszego członu wyciągniemy x minus jeden, to zostaje samo x kwadrat. Natomiast jak z drugiego to zrobimy, to zostanie samo plus dwa. Ja czasami zachęcam po prostu, żeby zasłonić palcem x minus jeden i już widzicie, co zostanie. Tutaj już sytuacja jest prosta, podobna do tego, co mieliśmy w poprzednim odcinku. Mamy funkcję kwadratową, liczymy deltę. Delta to jest zero kwadrat minus cztery razy dwa razy jeden, czyli minus osiem. Skoro delta jest ujemna, no to Nie jesteśmy w stanie tego rozłożyć bardziej, po prostu zostawiamy to w takiej formie, to już jest postać iloczynowa tego wielomianu. Inny przykład wielomianu to w od x równa się minus sześć x do trzeciej plus dwanaście x kwadrat minus jedna druga x dodać jeden. Znowu nie jesteśmy w stanie wyciągnąć niczego rozsądnego przed nawias, żadnego x albo jakiejś liczby, więc podzielmy to na dwie pary. Połączymy minus sześć x do trzeciej z dwanaście x kwadrat i minus jedną drugą x z jedynką. No to z pierwszego możemy wyciągnąć minus sześć x kwadrat i to będzie minus sześć x kwadrat razy x minus dwa. I teraz ważna rzecz. My staramy się tak wyciągnąć z tej drugiej pary, żeby właśnie otrzymać te x minus dwa. No to zobaczmy. Żeby z minus jednej drugiej x mieć sam x, to musimy wyciągnąć minus jedną drugą. I wyciągnijmy tę minus jedną drugą. Pamiętajcie, jeżeli wyciągamy minusa, to każdy z elementów zmienia swój znak na przeciwny. Więc będziemy mieli x i nie plus, bo było plus jeden, tylko minus. I pytanie, jaka liczba? Jaka liczba razy minus jedna druga da nam jeden? No to będzie dwa, bo dwa na dwa to jest jeden, więc mamy x minus dwa. Otrzymaliśmy dwa takie same elementy, to jest x minus dwa. Możemy je wyciągnąć przed nawias. Otrzymamy x minus dwa razy minus sześć x kwadrat minus jedna druga. Tutaj pamiętajcie też o znakach, że te minusy się nigdzie nie gubią, one zostają przy tych elementach, które były przed nimi. No i oczywiście możecie policzyć deltę dla tej funkcji kwadratowej. Ja Wam od razu powiem, że nie da się jej rozłożyć, ale spróbujcie to zrobić jako pracę domową, a my przechodzimy do kolejnego przykładu. H od x równa się cztery x do piątej minus osiem x do trzeciej minus siedem x kwadrat dodać czternaście. I na pewno się tutaj zaskoczyliście, <laughs> dzielimy to na pary. Z pierwszej pary wyciągniemy cztery x do trzeciej, mamy x kwadrat minus dwa. I teraz z tej drugiej pary tak staramy się wyciągnąć, żeby też mieć x kwadrat minus dwa. No to zobaczmy, mamy minus siedem x kwadrat, żeby było x kwadrat, to musimy wyciągnąć minus siedem. Więc wyciągamy minus siedem razy x kwadrat i tutaj pamiętajmy, znowu wyciągamy minusa, więc zmieniamy znak, odjąć dwa. Ostatecznie wspólne mamy x kwadrat minus dwa, czyli już widzicie, że to nie musi być nawet x w pierwszej potędze, jeżeli mamy coś wspólnego. To może być, nie wiem, x do siódmej plus osiem, x do dziesiątej minus cztery, byle to było wspólne. Dobra, wracamy do zadanka. Mamy x kwadrat minus dwa razy cztery x do trzeciej odjąć siedem. I tutaj mamy funkcję kwadratową x kwadrat minus dwa. Oczywiście możecie zastosować wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat, bo to jest a minus b razy a plus b. W tym przypadku będzie to x minus pierwiastek z dwóch razy x plus pierwiastek z dwóch. Ale jeżeli nie lubicie wzoru skróconego mnożenia, ciężko wam je zobaczyć, to zawsze możecie policzyć deltę. Delta to minus cztery razy minus dwa, czyli osiem, x jeden to będzie pierwiastek z dwóch i x dwa minus pierwiastek z dwóch. Ale jest tu jeszcze jeden pewien problem, bo mamy cztery x do trzeciej minus siedem. Ja jeszcze w następnym zadaniu pokażę, jak można to rozłożyć za pomocą wzoru skróconego mnożenia, Ale też nie będziemy się na tym jakoś przesadnie skupiać, ja to omówię w przyszłych odcinkach, jak stosować wzory skróconego mnożenia, żeby właśnie tego typu wielomiany sobie rozkładać. No dobra, no to na sam koniec zróbmy jeszcze trudniejszy przykład. W od x równa się piętnaście x do trzeciej minus sześć x kwadrat minus pięć x plus dwa razy x do szóstej minus x do czwartej plus osiem x do trzeciej minus osiem x. I tak jak było w przypadku wyciągania przed nawias w ostatnim przykładzie w poprzednim odcinku, tak też tutaj rozbijemy to na dwa mniejsze zadania, bo jest już jakaś postać iloczynowa, tylko da się to rozbić jeszcze bardziej. Weźmy sobie piętnaście x do trzeciej minus sześć x kwadrat minus pięć x plus dwa. No tutaj znowu niczego sensownego nie wyciągniemy. Podzielmy to na parę, czyli piętnaście x do trzeciej minus sześć x kwadrat i minus pięć x plus dwa, to są te dwie pary, które mamy. I z pierwszej wyciągniemy trzy x kwadrat. Będziemy mieli trzy x kwadrat razy pięć x minus dwa. I teraz z drugiej musimy tak wyciągnąć, żeby też mieć pięć x minus dwa, bo słuchajcie, to nie o to chodzi, że wy wyciągniecie sobie z pierwszej pary coś i z drugiej pary coś i tak naprawdę możecie być zadowoleni. Nie, bo te wyciąganie właśnie dąży do tego, żeby w obu przypadkach mieć to samo, żeby to dało się połączyć. Więc po wyciągnięciu z pierwszej pary, z drugiej już musicie tak kombinować, żeby to się zgadzało z pierwszą. No to żeby zrobić z minus pięć x pięć x, musimy wyciągnąć samego minusa. Czyli minus, otwieramy nawias, pięć x i zmieniamy tutaj tylko znak, czyli minus dwa. Dobra, mamy wspólne pięć x minus dwa, czyli wyciągamy to przed nawias i to będzie trzy x kwadrat. I co zostawiamy, bo już po prostu tam to zniknie? No bardzo często się z tym spotykam, że ktoś by po prostu napisał trzy x kwadrat. Ale tutaj mamy ten minus. Oczywiście możemy zapisać minus jeden razy pięć x minus dwa, jeżeli wam to pomoże, ale pamiętajcie, jeżeli wyciągamy z minus razy pięć x minus dwa, pięć x minus dwa, to zostaje minus jeden. To nie jest tak, że to nagle w cudowny sposób znika. Pamiętajcie o tym. To tak jak z x wyciągamy x, to nie zostaje zero, to zostaje jeden, bo to jest x razy jeden. Jakby to było x razy zero, to by nam nagle x zamienił się w zero. Kolejna ważna rzecz to rozkładamy tę funkcję kwadratową trzy x kwadrat minus jeden. Ja tutaj skorzystam ze wzoru skróconego mnożenia, że pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, więc będziemy mieli pięć x minus dwa razy pierwiastek z trzech x minus jeden razy pierwiastek z trzech x plus jeden. Ale oczywiście możecie też policzyć deltę i zrobić to za pomocą postaci iloczynowej. Nie ma żadnego problemu. A my lecimy dalej. X do szóstej minus x do czwartej plus osiem x do trzeciej minus osiem x. I ktoś mógłby się tak zafiksować na jakiejś jednej metodzie, na przykład na grupowaniu, że od razu chciałby grupować. Ale pamiętajcie, wyciąganie przed nawias jest znacznie prostsze i tutaj możemy wyciągnąć przed nawias x. Mamy x razy x do piątej minus x do trzeciej plus osiem x kwadrat minus osiem.
I już tutaj w środku oczywiście zrobimy grupowanie, ale wcześniej mogliśmy wyciągnąć x, a dzięki temu mamy mniejsze potęgi. Bo to nie chodzi o to, żeby wykuć jakąś jedną metodę i ją zawsze stosować, bo po pierwsze tak się nie da, a po drugie zmarnujecie mnóstwo czasu, tylko umieć płynnie pomiędzy nimi przechodzić. Zawsze na początku próbujemy wyciągnąć, a dopiero później, jak widzimy, że się nie da, to robimy grupowanie. No a co jak grupowanie się nie uda, no to to już jest temat przyszłych odcinków. Ale tutaj całe szczęście się uda. Dzielimy to na pary, mamy x razy x do trzeciej razy x kwadrat minus jeden, czyli z drugiej pary próbujemy też otrzymać x kwadrat minus jeden. Mamy osiem x kwadrat, więc wyciągamy ósemkę, czyli dodać osiem razy x kwadrat minus jeden. Wyciągnijmy x kwadrat minus jeden, tylko pamiętajmy o tym x z przodu. Mamy x razy x kwadrat minus jeden razy x do trzeciej plus osiem. Licząc postać iloczynową z x kwadrat minus jeden albo robiąc to wzorem skróconego mnożenia, będziemy mieli x minus jeden razy x plus jeden. No i krótko powiem o tym wzorze skróconego mnożenia do trzeciej potęgi, bo znowu się z nim spotykamy. X do trzeciej plus osiem możemy przedstawić jako a do trzeciej plus b do trzeciej, bo osiem to jest dwa do potęgi trzeciej. I a do trzeciej plus b do trzeciej to jest a plus b razy a kwadrat minus ab dodać b kwadrat, więc w naszym przypadku będzie to x plus dwa razy x kwadrat minus dwa x plus cztery. I w tym wzorze skróconego mnożenia już nie musicie dalej liczyć delty, bo on zawsze jest przedstawiony właśnie w takiej najprostszej możliwej formie. Tutaj delta jest mniejsza od zera. Jeżeli mi nie wierzycie, to oczywiście policzcie to, tutaj nie ma żadnego problemu, ale od razu wam mówię, że to jest najprostsza możliwa forma. Więc jeżeli chcielibyśmy cały wielomian w od x teraz przedstawić w postaci iloczynowej, to łączymy to wszystko, co otrzymaliśmy. Mamy pięć x minus dwa razy pierwiastek z trzech x minus jeden razy pierwiastek z trzech z x plus jeden razy x razy x minus jeden razy x plus jeden razy x plus dwa razy x kwadrat minus dwa x plus cztery. No znowu wybrałem przesadzony przykład, który jest trochę może trudniejszy niż takie, z którymi się spotkacie w podręczniku, no ale jak zawsze wolę dać taki trudniejszy, żeby później te, które będą na sprawdzianach czy na lekcjach, wydawały się już znacznie prostsze. I podsumowując, pamiętajcie, że będą różne metody rozkładania wielomianów na czynniki. Ale w tym wszystkim nie chodzi o to, żeby wybrać sobie jakąś jedną ulubioną metodę i ją zawsze stosować, tylko umieć płynnie między nimi przechodzić, zobaczyć, która z metod ma tutaj zastosowanie i czy da się zastosować jakąś prostszą. Tak jak tutaj Wam pokazałem, wyciąganie jest prostsze niż grupowanie, więc najpierw sprawdzajcie, czy da się wyciągnąć, a dopiero potem grupujcie. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.